No i witam was w Game Dev Tycoon. Ja jestem Pan Lama, a to jest Mr. Lama Company. Tak ogólnie powinien być dzisiaj Sonic, jednak jest taka sytuacja, iż nie wiem, czy zdążyłbym go wysłać, a chcę jakiś film wysłać. I też zauważyłem, że jednak ta gra lepiej się o wiele ma lepsze wyświetlenia. I takie tam. Tak, więc kontynuując dzisiaj... O! Mogę sequela? Nie, odblokowałem, ale dopiero badania, a na sequela potrzeba mi 20 tego. Więc wydawcy może jakiś. Na PlayStation nie. Muzyka. To nie mam opcji. Tworzę nową grę. Średnia. Teraz jaki temat? Mam tutaj nowe. O, chirurgia. Niech będzie jakiś symulator. Niech będzie po prostu Surgeon Simulator. No i w sumie tyle. Może będą kontynuacje tego kiedyś. Tak, jest to symulacja. Ostatnio stworzyłem RPG. Tak, RPG z hakowaniem. To i oczywiście na PC-ty. I Lamgin. Najwspanialszy silnik, jaki kiedykolwiek powstał, powiedzmy. Ogólnie to chyba też była pierwsza moja gra w 3D, czy mi się zdaje. Więc pewnie z tego względu fabuły mi nie potrzeba. A może dam liniową. Dobra, lepiej nie, ale dam proste scenki. Rozwój postaci. W sumie może być. W sumie? Może być. Okej. Okej, jest okej. A tak w ogóle zauważyłem, że naprawdę masa osób da mi propozycję, jaką grę nagrać. Hehehe. No w sumie, no, jedna osoba. Dziękuję ci. A, <clears throat> przypomniało mi się, co miałem zrobić. I zrobię to, ale nie wiem kiedy. Kapibarze, mentorze. Jak będzie jakaś, no powiedzmy, ciekawa możliwość stworzenia ciekawej gry albo silnika, to żebym widział, że na pewno będzie najlepsza. No, wiesz. Czy tutaj trzeba sztuczną inteligencję dialogów? Niech będą, powiedzmy, że są jakieś ryki pacjentów, że o, tak dobrze i takie tam, chociaż chyba nie. Czy edytor poziomów może być? W sumie? W sumie może być ciekawie. Tworzenie organizmu jakiegoś. Uuu. To by było interesujące. Ja mam rozgłos, sam rośnie. To fajnie. <clears throat> 12 już. <laughs> Otwarty świat? Raczej nie. Dźwięk monofoniczny. Za niedługo będę miał stereofoniczny. Jeżeli się nie mylę. Dźwięki są dobre. Może tak z grafiką, tak. Okej, jakoś tak. Może wyjdzie dobrze.
Oby wyszło dobrze. Chciałbym, żeby wyszło dobrze. I chyba wyjdzie dobrze. Sporo technologii, sporo designu. Chyba wyszło lepiej niż to. W sumie to była pierwsza gra w 3D, więc to była taka rozgrzewka. Więc teraz chyba jest lepiej. Aha. Zarobione pieniądze. W sumie ja na tym straciłem? Tak, straciłem sporo. W sumie to jest pierwsza gra, na której straciłem coś. Chyba. Uuu, nic z tego na razie nie przybije. I jeszcze ta jedna gra, no właśnie Cyber Lama. Stworzę tylko kiedyś kontynuację. Na pewno. Trochę to rozwincie. Starczy. Nowy rekord. To będzie wspaniałe. Czemu tu jest... Lol. Czemu tu jest w ogóle to? Znowu chcą nie okradać żadnych pieniędzy. A szkolenie? To tak, to jest przyspieszenie. Ale na razie nie. A ty badania bym chciał właściwie sequele. Propozycja. Nie wiem, ale chyba można zrobić tak, że policja mnie odkryje i będę sporo płacił. Nie wiem. Średnio, średnio, ale dobrze. Przynajmniej nie 6. Ani 5, ani 4, więc chyba będą zarobki jakieś nawet. W sumie 7 to jest ocena taka... Gra dobra, nie powyżej średnia. Nie dobra. Po prostu dobra, nic więcej. A to otrzymało, bo tam była szóstka, ósemka, siódemka. Oby się zwróciło. Chyba się zwróci. Już sporo. Ej, już połowę, tak? Tak, już połowę z tego, co wydałem. Mniej więcej połowę. Okej, on to stworzy. I teraz stworzę jakąś mniejszą gierkę. Bo oni tam muszą się zmęczyć i ten, żeby ten, no. O! Wiem. Taka mała gierka, ucieknąć z tego więzienia lamy. Wiem, że lama w angielskim jest chyba przez 2L, ale to inna lama, to ja. I może tak dla młodzieży, gatunek akcja, może przygodowa. Nie przygodowa, na platformę <laughs> PC. Lamjin. Nie wiem, czy małe mogą obsłużyć się 3D, ale raz kolej śmierć, powiedzmy.
Niech będzie nieliniowa fabuła. To się skupi oczywiście na opowieści. Rozgrywka, silnik to tak. Rozgrywka też. Rozwój postaci brak. Okej, mniej więcej tak. Może będzie dobrze, może nie. I weźcie się męczcie. Dobra, nie, po tym niech trochę badań będzie. I trochę ich poulepszam. Dialogi sporo. Inteligencja nie. Okej. Chociaż? Ej, w sumie powiedzmy, że może tutaj robi jakiś... Jak ktoś sobie własne więzienie zrobi. Fabuła da. Ej, w sumie dobra byłaby taka przygodówka. W sumie. Otwarty świat. W sumie to nie. Dźwięk mi się daje jest najważniejszy w przygodówkach, chociaż nie. W sumie nie wiem, bo w przygodówki to ja zbytnio nie gram, bo mówiłem to już niedawno, ale powtórzę. W większości z nich po prostu te zagadki są bezsensowne i no... Zazwyczaj po prostu muszę sięgnąć po solucję albo coś takiego. A to nie ma jak dla mnie żadnej przyjemności, ani trochę. Ej, całkiem nieźle jak na małą gierkę. Chyba najwięcej designu jak w ogóle było. To dobrze, niech sobie trochę polepszają. W czwartym miesiącu. Okej. A czwarty tydzień dałem. Ale recenzje i tak będą później, ale... Wow! Mała gierka i tyle. To jest sporo. Easter eggi. Okej, badania bym chciał im dać. Na razie tego nie. Teraz chciałbym zrobić wielkiego jakiegoś RPG fajnego. Jest tak, lepsze SI. Stereofonistę bym najpierw chciał. I chyba mi nie starczy na więcej, ale raporty... Nie, raporty też tego nie przyniosą. Chyba. Słabo wyszło. No bo jak się tworzy najpierw małe gry, potem średnie i potem jak się wróci do małych, to już się właśnie nie sprzedają. To jest tego minus. Ale jak będzie powyżej 5, chyba nie będę tracił fanów. Tak jest powyżej 5, czyli gra lekko wyżej niż średnia. Ale i tak słabo. Jak stracę jakichś fanów? Nie straciłem na szczęście. Zostaje wycofana z sprzedaży. Ło! Ło! Spore zarobki. A jakieś badań jeszcze mogę? A gry casualowe nie. Easter eggi. Lepsze SI ten. Nie starczy mi, ale na RPG i tak mi się nie ten. Wydaje, że nie trzeba tak ten. I w ogóle. <clears throat> Może zdążę do tego czasu. A nie, bo nie. A, zmęczeni jeszcze byli.
Właśnie mam zmęczenie. Żeby nie stracić tych 80 tych, stwórzcie kolejną małą gierkę. Tym razem jakiś temat dany do jakiejś grupy wiekowej. Hakowanie, cyberpunk, więzienie. To już było. Cyberlama to jest z tego. Mogę dać lochy, dorośli. I niech będzie Lamjin. To będzie świetna produkcja, akcja i na PC to oczywiście, bo nic innego nie jest dobrą konsolą ani niczym. I Lamjin. Może dać w 2D? Nie dam w 3D, bo muszę rozwijać 3D, bo to też trochę tam daje tam rzeczy, no. <clears throat> W sumie dam tylko do tego rozwój postaci i zmienię w sumie tak. Chciałbym mieć nową fabułę. <clears throat> Mam trochę chrypkę, zauważyłem. Może pójść dobrze. Choć są zmęczeni, więc no, jak będzie piątka, to się ucieszę. I widzę, że tutaj chyba stracę sporo pieniędzy na tym. Okay, tutaj widzę, no, lubią. Dialogi to już mniej. Niech będzie tak. Czy potrzeba mi jeden poziomów tam? Chyba nie. To go wywalę. Ponieważ jak kiedyś grałem, to robiłem wszystko, dawałem i tam miałem chyba po ileś tam procent czegoś i miałem tylko same trójki, się dziwiłem czemu. Że trójki z ocen no, tam dawali im tylko. Się dziwiłem dlaczego. Kiedyś się uda. I to trochę fanów chyba dało. 10 tysięcy? Chyba tak. To sporo. Lamjin może jakoś sprzeda. O, w ogóle tak widziałem niedawno taką fajną gierkę, jaką jest Enter to Gungeon? Gungeon, czegoś tak. Tam Gungeon się chyba czyta. Jakby dają pieniądze, to chyba nawet to nagram, bo mi się spodobało. Po recenzji oczywiście aren.eu. A w sumie to był podgląd na aren2.eu. A jestem, nie powinienem ich nie reklamować, przecież jestem taki popularny i w ogóle. To jest Escape from... Nie, Lamjin. Otwarty świat. W sumie to zamknięty. Będzie jeden wielki dungeon zamknięty. Powiedzmy. A dam grafikę bardziej. I tak to jest po prostu taka gra, żeby trochę zarobić. Chociaż pewnie stracę na tym. Czy na tamtym straciłem? Historia. Zarobiłem trochę. Jest dobrze, bo zarobiłem.
Hej, tylko ja tego w sumie. Okej, to po prostu wydać, żeby po prostu wydać. Nie mogę się doczekać dużych gier. Wzrost płac, już byście chcieli. 3DV2. Nie, stworzę Cyberlamę jeszcze na tym. Dlaczego? Bo tutaj w nim jest większe doświadczenie mają. No. Miejscami dobra. Okej, jak będzie 5, to jest po prostu dobrze. Nawet 6. Nie. 6 musi być. 5. Oj, mogę tracić. To będzie słabo. To bardzo słabo, jak stracę coś. Jest! Przybywają. Tak, teraz to będzie ostatnia gra w 3DV1, jaką stworzę. Czyli stwórz sequel do Cyberlamy, najwspanialszej gry, jaką kiedykolwiek stworzyłem. Tak. Tu już się ustawiło, dorośli. Okej, 2.0, tak będę oznaczał, to będzie 3.0. Pewnie tam potem zrobię, powiedzmy... Nie, nie da się tutaj dodatków robić niestety. To jest naprawdę głupie. Dlaczego nie można stworzyć dodatku do gry? Na przykład mógłbym tutaj dać 2,5 albo coś. Jest mod na DLC, z tego co wiem, ale on działa tak, że słabo trochę. Jeżeli się nie mylę. Nie, to miało być. Ostatnia gra w 3D. V1 jaką stworzę. To będzie piękne. Widzę, że w silnik nie muszę iść, ale trochę trzeba pójść. Okej, tu na pierwsze miejsce, rozgrywka na drugie. To muszę zniżyć. Albo tutaj zwiększyć. Ale to już nie jest ok. Jest ok. Ja miałem pójść w zadanie. Rozgrywka to chyba trzeba dużo technologii. On ma sporo technologii. Silnik chyba tak samo technologia, więc ten tu pójdzie. Bo też ma to nawet sporo. A potem to wszystko się zmieni, to bardzo. Oj, bardzo. Hehehe. W sumie wywalę pewnie wszystkich. Oprócz tego wspaniałego człowieka, który jest taki przystojny. Prawie jak ja. <laughs> Sztuczna inteligencja. Kto ma najwięcej? Oczywiście ja mam najwięcej technologii. Więc idę tutaj. Projekt poziomów. To chyba design. To ty idź tutaj. Dialogi. Adam jego. Dialogi pójdę trochę bardziej. Poziomy to jakoś tutaj.
Po co? Och, w sumie może się przydać trochę poziomów. Choć w sumie jednak mogę zrobić nowy silnik, jeszcze jakąś grę tam potworzyć, żeby trochę ich tam dać. Dopiero potem to. Choć w sumie może się udać jeszcze. Otwarty świat oczywiście. Monofoniczny. Projekt świata. W grafikę mogę pójść ja, bo trochę to zwiększę, trochę zmienię. Jeszcze tak trochę dam. Tak i okej. Ciebie projekt świata. Już nie mam pojęcia, co idzie w co, więc... Ech, ciebie tutaj. Okej. <clears throat> Potem się to wszystko rozgarnie i w ogóle. Potem to w ogóle wszyscy będą mieć pewnie po 100 ileś procent. No może nie, aż tak. Zgadzam się. No odpowiedzi zadania, moim zdaniem. Najważniejszy czynnik w grze RPG. To w sumie to. Bądź nie zgadzają się. Już myślałem, że nie. Ile w design, ile w technologię. Czy to będzie gra najwspanialsza, jaką kiedykolwiek stworzyłem? Ja muszę dać tutaj marketing. Małą kampanię sobie zrobię. To troszkę tam pomoże. Trochę ulepszy się i okej. Akurat, ej, czy to w sumie jest chyba okres, gdzie najwięcej się gry kupuje, bo święta i takie tam. Więc... Zbudowane to popularne, ale ty mi badania już rób. Nad grafiką 3D V2. I ty bym chciał to i... O, zdążyłem nawet przed recenzjami. Okej, jedyne co bym chciał jeszcze to to. Nie mam pieniędzy na to, no. To bym stworzył to. 5 mi brakło chyba. No, w sumie. No co to ma być? Dziewiątka tylko? W sumie dobrze. Już niedobrze. Nie tak dobrze, jakbym chciał, ale dobrze. To się liczy. Bardzo dobrze. 8,75 bodajże. Dobrze? Tak. Nie tak dobre jak tamto, ale się na pewno dobrze sprzeda. Hu, hu, hu. Wow. Świetnie się sprzedało. To panie ty... To? Co ja klikłem? Raport. To myślę, że trochę ich tutaj polepszam. Stworzę silnik i na tym zakończę.
No, niech będzie tak. Lochy, akcja, świetne połączenie. Okej, chciałem ich po prostu tak równo tak w ogóle dać. Mniej więcej, więc... Niech będzie wszyscy w to samo pójdą. Bo czemu by nie? Starczy mi chyba na wszystkich. Bez problemu mi starczy, jak widzę. No to jest dobrze, jest bardzo dobrze. I chyba jeszcze nawet jego ulepszę jeden raz. A oni sobie będą silnik tworzyć, bo na szczęście w silniku nie trzeba tak wszystkich skupiać od razu jak w grach. Okej, trochę się ulepszą, to im naprawdę pomoże. No raczej tak, będą lepsi, więc no wiadomo. Tak w ogóle jak zauważyłem, ta gra się całkiem nieźle przyjęła, więc może kiedyś jeszcze nagram Mad Games Tycoon. Tak samo jak było kiedyś, chociaż nie jestem pewien, czy bym się chciał od razu po tej grze. Zobaczy się. Czy też tak samo ta seria będzie do końca tak bardzo popularna. <laughs> 6 wyświetleń na odcinek, popularna jak dla mnie. Jak na mój kanał. W sumie wywalę 2D. To się może przyda, jak będę tworzył mniejsze gry, więc zostawię. W sumie nie będę po nich tworzył, więc jednak nie. Od tego mam starszy silnik. Steam ukończył Oceanhorn. Tak w ogóle, jakby ktoś nie wiedział, to jest taka gra trochę Zelda podobna. Za pieniądze to kupiłem. Nie wiem, czy było warto. Gdyż, no, jeszcze to nie grałem. Tylko widziałem tam trailer chyba. I kawałek gameplayu. Jest to całkiem niezły silnik. Niech będzie. Oj, sorry. A, kliknij. Ej, a mi nie działa. K, A. Robić A. A, bo za spora nazwa. Więc tak. Tak. Proszę, Capybara Mentor Engine. V1 bym dał, ale coś nie będzie. He, pewnie stworzę jak jego... Albo wiem, jeden. To jest świetna wersja, to będzie świetny silnik. Oczywiście stworzę też taką grę. Tylko tak później, jak będzie ten... Ogarnę tutaj ten wszystko takie inne i takie tam. Teraz dziękuj mi, Kapibarze, bo jesteś teraz sławniejszy jeszcze bardziej. Będą ci ludzie oglądać pewnie na YouTubach. Nie biorę stoiska, bo nie tworzę gry. Teraz patrzę, czy na pewno napisałem dobrze. Chyba dobrze. Jak źle to się nie obrać, ale tak, chyba było 0. Tak, było 0. Okej, jest dobrze.
I nowy silnik jest gotowy. Ale to... Okej. To byłoby jak na razie na tyle. Żegnam i do następnych albo poprzednich filmów, jak ktoś ogląda poprzednie. Teraz macham ręką jak debil do ekranu i w ogóle nara.